Nocą. Pewnie niewiele widać, ale tym właśnie oto pierdzikiem dla odmiany, bo ostatnio częściej jeździłem hulajnogą. Tutaj coś mi w skrzyni strzelało, ale hmm, no ja byłem przyzwyczajony, że kiedyś można było nim tak sportowo jeździć. Te biegi od razu na obroty. Jedynka, dwójka, przy redukcji też. No, głupio to wychodzi, to moje dźwiękonaśladownictwo, no ale no chodzi o to, że wcześniej mogłem jeździć tak, że brzmiało to tak bardziej sportowo, a odkąd mi coś tam w tej skrzyni, czy to sprzęgło się zrywa, nie wiem co, ale coś mi tam strasznie tyrkocze na jedynce i na dwójce. Nie wiem, czy to jest wina sprzęgła, czy, czy skrzyni biegów, zębów, ale y, przejechałem się raz nad jeziorko i stwierdziłem, że y, łagodnie sobie gazując, przerzucając te biegi delikatnie, jedyneczka, dwójeczka, nic tam nie szczela i da się tym jeździć, tyle że szaleć już się nie da. Dlatego na razie jeżdżę tym. No i tak jeszcze dla hmm, no ciekawych, tak informacyjnie, po tym filmie mam zamiar jeszcze z latarkami wjechać w góry. Wezmę sobie ze cztery pięć latarek, znaczy no cztery już mam w plecaku, piątą albo nawet sześć, bo w garażu mam jeszcze dwie. Dołożę i po tym filmie zrobię film o latarkach w górach, o ile dojadę. A jak nie, to nie, ale mniejsza z tym, po co byłem w paczkomacie. Byłem po płytkę. Hmm. A nawet mogę się pokazać, bo mojej gęby nie widać, także e, żaden wstyd. <laughs> Hmm. A płytka jest bardzo ciekawa, bo to jest kolejna płytka yy, <laughs> z cyklu tak jak Jacek Bodziony, który nagrał swoją własną płytę. Aj, muszę się trochę tutaj odsłonić. A Jacek Bodziony to jest kolega, z którym mam kontakt, z którym chodziłem do szkoły. Hmm. I w ogóle w tej szkole, do której chodziłem, yy, hmm, uczęszczało też dużo ludzi, którzy mieli talent muzyczny. No ja też tam kiedyś coś próbowałem pobrzdękiwać na różnych instrumentach, a to na instrumentach klawiszowych na początku, a to potem na gitarze próbowałem coś się uczyć, tam na kilku kursach byłem, ale jakoś mi to specjalnie nie wychodziło.
Tam na jakichś fujarkach grałem też trochę, nawet na jakichś tam występach szkolnych brałem udział, ale ja się za bardzo stresowałem, jak przyszło co do czego, trzeba było się wykazać, to zawsze mi się to myliło strasznie, stres mnie zżerał. Nie potrafię jakoś się odprężyć, żeby mi to mm, szło tak jak powinno, zawsze mi się to myli i to nie chodzi tylko o wzrok, po prostu to jest chyba wina mm, psychiki, no, bo są ludzie niewidomi, którzy potrafią lepiej grać i na gitarze, i na instrumentach klawiszowych się nie mylą. Także ja hmm, po prostu nie mam do tego wprawy, no ale kilka osób z mojej szkoły się mocno, hmm, hmm, jakby to powiedzieć, wybiła. Ludzie, z którymi chodziłem, no może nie do tej samej klasy, ale, hmm, ale w tych samych klasach się uczyliśmy. I Jacek Bodziony, i osoba, o której jeszcze nie powiedziałem, ale stała się znaną osobą. Nawet kilka lat temu, no nie przygotowałem się do tego filmu, bo yy, to nie jest jakiś reportaż, nie? To są takie tylko moje, yy, moje doświadczenia, moje spostrzeżenia. Ta osoba kilka lat temu przegrała w Eurowizji z Michałem Szpakiem, także być może niektórzy już kojarzą. Nie pamiętam, który to był rok, dlatego mówię, że się nie przygotowałem, no ale to było kilka lat temu. Przegrała ze Szpakiem. Kto kojarzy, ten kojarzy, kto jeszcze nie kojarzy, to już wam pokazuję. Hmm. To też jest osoba, z którą chodziłem do szkoły. Uczyliśmy się we wspólnych klasach, mijaliśmy się na korytarzu. Dorota Osińska. <laughs> A, no ja wiedziałem, że ona jest utalentowana, ale skąd się dowiedziałem, że ona w ogóle śpiewa i że w ogóle jakieś płyty nagrała? To była taka dziwna przygoda, bo jakieś piętnaście lat temu, jak zaczynałem pracę i zdarzało się, szukając stacji, że trafiałem na Radio Maryja i tam leciała taka piękna melodyjka o papieżu. Yy, zostań z nami, chyba coś takiego. I byłem ciekawy, kto to śpiewa, bo tak pięknie to brzmiało. I nie uwierzycie, zacząłem szukać, znalazłem, patrzę, Dorota Osińska. Sobie myślę, kurczę, przecież ja ją znam ze szkoły, ale to na pewno nie ta Dorota. Potem zacząłem grzebać po Facebookach, po mediach społecznościowych. Się okazało, no to jednak ta Dorota. Nie mam z nią kontaktu, nigdy to nie była jakaś moja koleżanka. Nawet być może byłem dla niej trochę złośliwy, bo no, kto nie wie, to się ode mnie dowie. Dorota zawsze była malutka taka, no odkąd ją pamiętam w podstawówce, zawsze była malutka. Jak wszyscy już byli wyrośnięci, to ona zawsze wyglądała jak mała dziewczynka dziesięcioletnia. Była strasznie niska. No teraz już na pewno wyrosła. <laughs> Nie wiem, ile ona ma wzrostu, bo jak mówię, nie przygotowałem się. Zresztą nie wiem, czy gdzieś na stronach są takie informacje, ale na pewno już jest wyższa niż jak ją pamiętam z podstawówki, a nawet yy, niektóre osoby ją nazywały Tycia, miała taką yy, ksywkę Tycia, ale to ją nazywały głównie dziewczyny, tak, bo chłopaki to jakoś tam może bardziej złośliwie mała albo coś takiego. Hmm. No, ale taka no była szara myszka, hmm. A tu tak się wybiła, dlatego no jak mówię, nigdy się nią za specjalnie aż tak nie interesowałem. Wiedziałem, że nagrała y, tą piosenkę, co leciała tylko na Radiu Maryja. Sobie myślę, no to kurczę, popatrz, jak daleko zaszłaś, ale no co się okazało po latach, ona zaszła jeszcze dalej, aż do Eurowizji. Teraz się okazało, że ma już dwie płyty, o czym się też dowiedziałem niedawno. No bo tak mi przyszło do głowy, skoro ona śpiewa, skoro brała udział w Eurowizji, no to musiała nagrać jakąś płytę. Jak tak zacząłem grzebać, to znalazłem nawet dwie jej płyty. Obydwie już zamówiłem. Ta przyszła dzisiaj, a ta druga jakoś tak z opóźnieniem została wysłana, także dopiero będzie jutro, a ja jutro idę do pracy, to wam nie pokażę. Ale tamta płyta to jest tytuł e, chyba Cześć to ja. A to jest inna płyta, ale no, że się nie przygotowałem, to nie wiem, która była pierwsza, czy ta, czy tamta. I nie wiem, czy tych płyt w ogóle jest dwie, czy jest ich więcej, no ale ja będę miał dwie, tą już mam. Następna jest w drodze, ta Cześć to ja. Yy, także zaraz dam na pauzę, spauzuję, zobaczymy, co, co tutaj jest na, tych, na tej płytce w ogóle, bo powiem wam, że no jako jej znajomy ze szkoły powinienem yy, lepiej znać jej historię, yy, biografię i tak dalej, no ale no niestety, no niestety. Yy, dopiero się z nią zapoznaję, bo podoba mi się jej głos przynajmniej. A z tego, co widzę tu na tych okładkach, to nawet fajna z niej laseczka wyrosła. Chociaż ostatnio jak widziałem na Facebooku, to już się trochę postarzała, ale to normalka, no. W końcu to już jest babeczka po czterdziestce. Z tego co pamiętam, ona była chyba z rok młodsza tylko ode mnie, także już jest babeczką czterdziestokilkuletnią. <laughs> To ma prawo inaczej wyglądać. Tutaj na płycie nie wiem, ile ona na tej okładce miała lat, no ale jak widać, wygląda fajnie. Dobra, już starczy tego nawijania o niej. Rozpakuję tą płytę po pauzie i tak z grubsza przesłuchamy. A jak przyjdzie następna, będziecie zainteresowani, To być może też wam pokażę, chociaż chciałem pokazać dwie na jednym filmie, no ale no niestety nie przyszła ta druga. Także po tym pokazie takim krótkim hmm, wsiadam na motorek i jadę w góry z latarkami. Także chwila, niech to rozpakuję tylko i włożę do wieży. Dobra, na razie to rozpakowałem. Także no, z tyłu mamy tytuły, ale nie ma tutaj tej piosenki, co ja kiedyś słyszałem w radiu. O papieżu zostań z nami. Nie wiem, czy ona jest gdzieś dołączona do jakiejś płyty. Jak mówię, ja dopiero się zapoznaję z jej twórczością. Nawet nie wiem, czy znam jakieś inne piosenki, czy gdzieś przypadkowo na nie. No na pewno słyszałem tą z Eurowizji, ale już też zapomniałem, jaki to był tytuł. To ona raczej gdzieś na którejś płycie powinna być. Hmm, może jak zacznę odsłuchiwać, to co niektóre utworki skojarzę. Także po otwarciu płytka wygląda tak. Hmm. I jeszcze jedna strona. I jeszcze tutaj mamy taką lekturkę z takim obrazkiem. Chyba tylko po to, żeby sobie gdzieś, nie wiem, powiesić na ścianie. Czy może to jest naklejka? Nie, to chyba nie jest naklejka. Taka lekturka tylko. No i sama płytka, zapakujemy ją do wieży. No nie będę tutaj się za bardzo rozwodził nad jej twórczością, nad utworami, bo ja to wszystko tak samo poznaję jak i wy. <laughs> Jeśli ktoś w ogóle będzie zainteresowany jej twórczością. Także ja, powiedzmy, też jestem świeży w tym temacie. To no jeśli komuś się będzie ona podobała, znaczy jej muzyka, bo męża to ona już ma, także mm, tutaj nie ma na co liczyć. Hmm. To zawsze sobie może poszukać w internetach. Nie wiem, czy gdzieś na YouTubach są te jej utworki, czy nie. Jak mówię, nigdy nie szukałem innych poza tym Zostań z nami i tym, co słyszałem na Eurowizji. Także zobaczmy, co na tej płytce jest. O, fajne dźwięki na start. Ale ja tak szybko tylko oblecę, później będę słuchał, bo już się nagadałem tyle, że za długo mi zajmie to bardziej szczegółowe takie przetrząsanie tej płyty.
Speszona w twych ramionach, nie żona, dziewczyna nawet.
O.
No powiem wam, że może dlatego tak późno się zabrałem, bo wiedziałem już od piętnastu lat, odkąd ją znalazłem, że, że ona śpiewa. Tyle, że wtedy nie wiedziałem, czy ona ma jeszcze jakieś inne utwory, o czym się dowiedziałem przed Eurowizją, jak już wiedziałem, że ona tam będzie występować. To było kolejne takie moje zdziwienie, że to ta sama Dorota. Hmm. No, ale no, że ja kiedyś słuchałem bardziej jakichś techniawek, tylko taki bardzo ograniczony byłem muzycznie, a teraz dopiero dojrzałem do takiego etapu, że słucham wszystkiego, i rocka, i, i bluesa jakiegoś, i jazzu nawet, i no, no wszystkiego, co popadnie, co dobrze brzmi. Szukam po prostu dobrego brzmienia. Także jak wiecie, no też dla odmiany kiedyś też i Roxeta słuchałem, i R E M, i jakieś tam inne zespoły rockowo-popowe jakieś tam, czy coś tam pochodne. I jakieś metaliki trochę się słuchało kiedyś, głównie takich znanych zespołów, poza tą sieczką, której zawsze słuchałem jakieś tam technotrance i eurodensy, czy nawet hardcore'y. No a dopiero teraz zacząłem szukać innych gatunków, tak niedawno. No i dlatego właśnie też postanowiłem się zagłębić w tą twórczość Doroty, ale no dobra, bo już tyle ja tutaj truję, że pewnie nie będziecie chcieli tego słuchać, a być może będziecie ciekawi, że to jest akurat moja dawna znajoma, no bo nie mogę powiedzieć, że teraz się znamy, teraz to Dorota być może nawet splunąć by na mnie nie chciała. Hmm. Ale, ale kiedyś się znaliśmy, kiedyś się mijaliśmy na korytarzach, być może nawet jakieś tam rozmowy były, ale wtedy byliśmy tylko dziećmi, także no to jest już inny świat. Dobra, już nie gadam, posłuchajmy. No fajnie to brzmi. Fajnie gra, fajnie grają, fajnie śpiewa. Prawda? Na poziomie. Zobaczmy następny utworek. Hmm. Oj, gdzie tu się przeskakuje, kurczę. No i nie wiem, co ja tutaj nawywijałem. Aha, dobra, przełączyło się.
Już tysiące dni
Nie no, no brzmi to fajnie, na pewno sobie tego posłucham.
wspólne drogi przemierzamy.
Bo i głos ma fajny, i muzyczka też brzmi fajnie. Ale trochę pogonię.
Czy Tam ktoś jest.
No to też fajnie brzmi. Czyli raczej wszystko tutaj będzie fajnie brzmiało. Fajna sprawa.
Budzi świt, wolność śpiewa ptak.
No naprawdę fajnie to brzmi. Fajne stereo.
Stoi górski szczyt.
Fajnie na poziomie, naprawdę muzyczka na światowym poziomie. Bo kiedyś to ja myślałem, że no jeśli jakiś znajomy coś nagrał, to na pewno będzie to jakieś bardzo niszowe, nic specjalnego, nic znanego. A tu zaskoczenie. Jacek Bodziony, który jest mniej znany od Doroty, też nagrał bardzo fajną płytę, mimo że ma głos trochę specyficzny, ale, ale podoba mi się ta jego płytka. A Dorota nawet troszkę jakby na wyższym poziomie tą muzyczkę tutaj tworzy z tym swoim zespołem. Nawet nie wiem, jaki, jacy tam są ci członkowie jej zespołu, z kim ona tam tworzy tą muzykę. No naprawdę nic o niej nie wiem. Jestem yy, być może bardziej ciemny w tym temacie niż niektórzy z was, którzy być może ją znają, słuchają. Także tutaj już się więcej nie ośmieszam.
W miłym mroku
No dobra, nie mam już czasu, bo siedzę ubrany grubo, także nie będę tutaj do końca tej płytki przesłuchiwał, bo za długo mi to zajmie. Ale jest jak jest. Co miałem do powiedzenia, powiedziałem, także zmykam, trzymajcie się, hej, kto będzie chciał, to o ile dojadę w te góry, będzie mógł sobie następny film obejrzeć z latarkami. To zmykam, hej.
I just can't stand by.